Fisza, wzięli kasę i cisza, tak?
Tak jest. Grupa Piękni i Młodzi.
Piękni i młodzi, faktycznie nikt ich nie zna. Posłuchajmy.
Ja i tak nie mogę. O, Magda.
Magda. No, poznasz po jednej nutce?
Jak ja bym mogła nie rozpoznać utworu, który śpiewam już, nie wiem, tysiące razy. Ona jest taka cudowna, no oczywiście.
Tak jest, ona jest taka cudowna. Bardzo ładnie, oczywiście pierwsze pieniądze na twoim koncie. Magda ma również 100 zł, remis z Kubą. Robert na razie zero, ale wrócił do gry, spokojnie. Magda, proszę, czy mogłabyś teraz powiedzieć, co to będzie za sytuacja w naszym programie? Bo proszę państwa, będzie to premiera. Cóż takiego.
No kochani, no jak to? No ja muszę zaśpiewać ten utwór specjalnie dla widzów, którzy trzymają za nas kciuki, którzy oglądają codziennie Jako to melodia, także ruszam do zespołu.
Ogłaszam, proszę państwa, premiera w naszym programie. Ona jest taka cudowna, Piękni i młodzi, Magdalena Narożna.
Samotność zwykle swe granice ma, zanika pustka, szarość czterech ścian. Niesforny los chce złączyć drogi dwie, by odnalazły życia swego cel. Uczucie, które łączy serca dwa, choroba duszy, przyciąganie ciał. Twój każdy ruch wciąż uświadamia mnie, rozumiem, że to właśnie miłość jest.
Ona jest taka cudowna, niewinna i słodka. Gdy ciebie też spotka, to wtedy już wiesz, ona jest taka cudowna. Rozpala i wciąga, jak wiara niezłomna. To piękna jest rzecz, ona jest taka cudowna, niewinna i słodka. Gdy ciebie też spotka, to wtedy już wiesz, ona jest taka cudowna. Rozpala i wciąga, jak wiara niezłomna. To piękna jest rzecz, ona jest taka cudowna.
Kolacja, kino, spacer pośród drzew, niewinny dotyk i spojrzenie twe. Lawina myśli, trudno przyznać się, że tego dnia spotkało właśnie mnie. Uczucie, które łączy serca dwa, choroba duszy, przyciąganie ciał. Twój każdy ruch wciąż uświadamia mnie, rozumiem, że to właśnie miłość jest.
Ona jest taka cudowna, niewinna i słodka. Gdy ciebie też spotka, to wtedy już wiesz, ona jest taka cudowna. Rozpala i wciąga, jak wiara niezłomna. To piękna jest rzecz, ona jest taka cudowna, niewinna i słodka. Gdy ciebie też spotka, to wtedy już wiesz, ona jest taka cudowna. Rozpala i wciąga, jak wiara niezłomna. To piękna jest rzecz, ona jest taka cudowna.
Poproszę jeszcze większy aplauz dla